Kolejna mała aktualizacja. Mercedes już poważnie rozebrany, brakuje panelu centralnego, schowka, dywanów. Generalnie mało co w tym samochodzie już zostało, ale powoli do przodu. O co chodzi z tym całym plug and play? Ano o to, że mamy dedykowane kabelki, które pasują wtyczka we wtyczkę. Nie ma tutaj żadnego cięcia, żadnej rzeźby. Tu wpinamy oryginalną instalację. To jest oryginalna, ta tutaj, o, ta instalacja to jest oryginalna instalacja Mercedesa. Została ona wypięta z tego czegoś, to jest tak naprawdę radio, można by to było powiedzieć. Czyli z radia zostało one wypięte, wpięte tak zwane przejściówki. Te przejściówki mają oryginalne swoje zamienniki z Gladena Mosconi. Wszystko pasuje wtyczka we wtyczkę i na końcu mamy przyłącza dedykowane do głośników, do wzmacniacza i tak dalej. I znowu łączymy wtyczka we wtyczkę, więc nie ma w ogóle możliwości, żeby tu coś się popsuło, coś nie pasowało, jakiegoś cięcia, rzeźbienia. Wszystko jest tak jak trzeba. Na kolejnym wejściu pokażemy, jak już to wszystko jest połączone i poukładane. Cześć! Kolejne wejście. Teraz mamy już wszystko podłączone i działające, więc tak to wygląda. Pozakładane już wszystkie osłony są. Więc mamy totalną fabrykę. Wzmacniacz jest w dedykowanym miejscu za schowkiem, w zasadzie go nie widać. I tam mamy 20-centymetrowy głośnik basowy, o którym mówiłem wcześniej. I przywracamy auto do oryginału. Tunel centralny poskładany, tamta strona już poskładana. I w kolejnym dniu zostanie nam przywrócenie tapicerek oraz tego dywanu. I projekt mamy zakończony. Dzięki, cześć.